Witam wszystkich sadowników, ogrodników, działkowców, rekreatorów. No i kto tutaj jest? Witam Cię serdecznie. Chciałbym zdać raport z projektu Malina. To jest drugi rok tej maliny. E, odmiana Glen Ample, czy jakoś tak. A więc tak to wygląda. Może przejdźmy, zrobimy rekonesans mały. E, co się zmieniło. Podosadzałem przy każdym słupku po dwie maliny, dwie sztuki z tej i z tamtej strony. No i tam gdzieś gdzieniegdzie uzupełniłem. E, nie trzeba było w porównaniu do tego, co się zapowiadało, za dużo uzupełniać tej maliny, bo powypuszczała na wiosnę pędy e, i tak jak myślałem, że tu nie będzie nic z tego, mamy trzy pędy świeże. I dopiero w następnym roku to będzie dawać owoc, bo to jest malina letnia. Widzicie, jak się rozkorzenia ładnie. Jestem zadowolony z tego, bo nie pryskałem ani razu w tamtym roku chyba. Może raz od robaka, już nie pamiętam. No i e, w zasadzie to było tyle moich działań oprócz plewienia, bo plewiłem chyba ze trzy cztery razy. W tym roku już plewiłem dwa razy. Nie mogłem ucelować z opryskiem na wiosnę, żeby pozbyć się chwastów i trawy. No bo niestety te opryski także działają na malinę, więc trzeba ten oprysk robić w momencie, kiedy malina jeszcze jest uśpiona. No a ja na początku marca nie miałem jak, bo ciągle padało, później wiało, później w trasy wyjeżdżałem. No i e, jakoś się tak układało, że nie było w terminie. Na koniec marca prysnąłem już taką mniejszą dawką, bo zaczęły się pojawiać pączki na e, malinie. Malina wracała do życia, więc bałem się, że ją spalę. No i jest tak e, dosyć brudno w tej malinie, dlatego trzeba plewić. A tutaj jest ten rządek, gdzie myślałem, że wszystko przepadło, a tu na wiosnę wyszły takie sztuki. To jest dosadzone i te dwie są dosadzone. A w tym rządku wszystko ładnie się przyjęło. Tu nawet gdzieś jest takie miejsce, chyba to tu, że jest tych odrostów bardzo dużo i są już dosyć fajne. No i tak jak widać, wszędzie ta malinka wraca do życia i naprawdę zaczyna szaleć. No ale miejmy nadzieję, że utrzyma się i już te odrosty będą takie właśnie sztywne, ładne, że będzie można je układać, nie takie Giętkie. No tamten sezon to był pierwszy i troszkę owoców było nawet z tej maliny, więc yy, ona też yy, była troszkę wyczerpana. Jedyne co robiłem, to bardzo często podlewałem. Dwa, trzy razy w tygodniu nawet. Zaczyna powoli kwitnąć. Także taki mały raporcik. Zobaczcie, ile tego się zaczyna robić. Mały raporcik dla ludzi, którzy lubią takie prace ogrodowe i tym podobne. Może się podzielicie, co teraz byłoby dobrze dać, bo w marcu, na początku marca dałem nawóz, ogólnie na glebę wapno, jakieś tam magnezowe, bo jest ziemia strasznie zakwaszona, wszędzie był mech. Pozbyłem się tego mchu i polifoskę startową. Nie wiem, czy coś pewnie dolistnie teraz trzeba byłoby dać, ale chcę jak najmniej chemii, żeby zachować jak największą ekologię, o ile się da, jeżeli nic nie będzie gryzło albo jakaś choroba bakteryjna, wirusowa. Na razie nic nie widać, więc jestem zadowolony. Także dajcie znać w komentarzach, czy albo co zastosować można byłoby, żeby te pędy były grubsze.